No siemanko. Dzisiaj mamy Dzień Matki, 26 maja. A ja chciałem się pochwalić. Zobaczcie. Rosamunda już tutaj owocuje. Pierwsze grono. Na drugim są kwiaty i tutaj pąki są już na trzecim gronie. Także już dosyć spore. Wysokie są te krzaki. Pokażę Wam jeszcze, które odmiany na dzień dzisiejszy. W sumie na każdym znalazłoby się coś. Tak jak tutaj. To jest odmiana Cabosse. Nie miałem jej nigdy. To mnie ciekawi. To jest odmiana Tudor. Mam tylko jednego krzaka, ale chyba to będzie koktajlówka. Idźmy dalej. Tutaj kolejny Big Mama. Chyba jeden z większych tutaj u mnie. Mamy pierwsze grono. Tutaj już drugie, trzecie. I już tutaj pąki na czwartym będą szły. Także wcześnie to wyszło. Pink Rock. Zobaczcie, jakie ładne, okrągłe. Ale będą śliczne malinówki. <clears throat> Leroxy. Zobaczcie, tutaj drugie grono już owoce. No na pierwszym też już całkiem ładne. Tutaj kolejna Big Mama. Zobaczcie, pierwsze grono i tutaj już drugie. VP1. Zobaczcie. No już z dnia na dzień tak szybko rosną. Będę musiał znowu się zająć wilkami. Przy okazji trochę liści pousuwać. Tutaj mamy Manistellę. No to jest to ciekawe odmiany, bo sporo kwiatów, a w opisie odmiany jest, że to jest wielka malinówka. No to albo idzie w jakość, w wielkość, albo idzie w ilość. A być może w to i w to, no nie wiem, zobaczymy. Casarosa to u mnie sprawdzony pomidor. Też malinóweczka. Ogólnie w tym roku właśnie w malinówki uderzam, bo sporo osób oczekuje właśnie malinówek. Tutaj mamy Tomimaro Mucho. <laughs> Ogólnie to jest pokolenie F2. Nasiona pobrane z pomidora z Biedronki. Tak na próbę. A kto mi zabroni? Idźmy dalej. Tutaj jest to Big Mama. Casarosa kolejna. Słabo widać. Szukam jeszcze jakichś owoców. Tu jest naprawdę tyle zieleni. Casarosa. Zobaczcie. No tutaj jest rząd Casarosy chyba do końca 5 odmian. Chciałem Wam pokazać bawole serce jeszcze rosyjskie. Też już tworzy. Buffalo Steak. Kolejne jakieś bawole serce.
Tutaj kolejne. No tutaj zobaczcie, jakie ładne. To jest to właśnie rosyjskie. Ogromne malinowe pole serca rosną. A zobaczcie, a krzak w porównaniu do tych, no taki słabo wyglądający. A mimo to naprawdę z owoców jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jezu, cieplutko tutaj mamy. Przydałoby się trochę te wilki pousuwać, bo tak szybko rosną, że nieraz dwa razy w tygodniu trzeba obskoczyć. Tu jeszcze truskawki. Uff, ciężko tlen złapać. Zaraz zobaczymy, ile mamy stopni. No jeszcze wam pokażę w drugim tunelu moje pomidorki. I tutaj mamy o, 4 dyszki. A więc trzeba otworzyć te drugie drzwi. No i pyk, drugi tunel. I co? I od razu tutaj na wejściu VP1. No jakiś taki niepodobny do VP1. A nie, to pierwszy chyba owoc był taki zniekształcony. Kolejne już są okrągłe, czyli wszystko ok. Tutaj mamy też nowość. Matias. Też go nie miałem. To jest czerwony pomidor. No ale już owoce ma spore, naprawdę. I co? No tutaj już o tych odmianach słyszeliście. Praktycznie nie różnią się niczym, może kilkoma tylko, tak jak w tamtym dużym tunelu. Rosamunda. A tutaj mamy Honey Man, Honey Lily od pana Bogusława Mazura. Nie wiem, czy zobaczycie, już są. I jeszcze miałem właśnie 3 lata temu Marmandę. Tak jak tłumaczyłem wam, posadziłem tutaj niskie odmiany. Marmanda jest jedną z nich. I zobaczcie, już jakie ładne owocki. Manistella od pana Mazura też już owocuje i zobaczcie, no naprawdę, no kwiatów ten pomidor ma sporo, a tak jak mówiłem, to ma być duża malinówka. Także zobaczymy. Także tak to tu wygląda. Jak widzicie, podlewane jest. Podlewane jest rzadko, ale dość obficie. Może to nie wygląda, ale tu naprawdę jest przemoczone, bo puściłem w nocy 1000 litrów ciepłej wody z pojemnika, z Mausera, no na 110 pomidorów. Także to sobie kropelkowo poleciało.
No i niech rosną. Jak się pojawi więcej owoców i już będą takie ładne, nabierały takiej typowej barwy i w sumie kształtu najbardziej, to jeszcze coś nagram. Siemanko. A jeszcze dodatkowo spytam, czy ktoś z Was Polyversum używał, bo ja w tym roku pierwszy raz i zobaczymy. Jakieś dobroczynne bakterie, które usuwają patogeny, grzyby. Także sprawdzę na truskawkach, bo kolega mi to polecił właśnie, który uprawia truskawki. Ale widzę, że jest jeszcze do ogórków, do pomidorów, do sałaty. Także pomidorki też pryśniemy.